Hejka, z tej strony Łukasz i będziemy dzisiaj sobie takimi kauczukami. A, czekajcie, czekajcie. A no, są takie kauczuki. I będziemy dzisiaj jak najdalej yy, tak jakby turlali tymi kauczukami i który dalej poleci, ten wygrywa. Zostawcie łapeczkę w górę i subika. Lecimy po dwadzieścia subów, dlatego okej. Zaczynamy. Ja sobie tylko ustawię kamerę i się widzimy. Ok, jestem z powrotem. I dobra. Pierwszy zaczyna taki zielony kauczuk. I sobie zobaczymy, gdzie on poleci. Ok. Tak przybliżę to mniej więcej. Chwileczkę. Tam on jest, ale sobie za chwilkę porównamy to. I okej. Czekajcie chwilę. Dobra. I teraz taki kauczuk. I okej. To już turlam. Yy, okej. Żeby było sprawiedliwe, to okej. Pokażę wam, gdzie on wylądował. On jest tam. Okej. I sobie to porównamy. Mhm. I za chwilę przyjdę z linijką i wam pokażę różnicę. Ok, już jestem. Ten kauczuk, nie wiem, czy tutaj będzie to widać, wylądował yy, no takie właśnie równe piętnaście, chociaż nie, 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 nie. Yy, on wylądował, hmm, jakby to sprawdzić? Yy, no mniej więcej tak pięć centymetrów od tablicy. A ten kauczuk wylądował tak z... Tutaj mamy piętnaście metrów, to przesunę tą linijkę w to miejsce. Ok, i on wylądował tak mniej więcej osiemnaście centymetrów od tego, więc yy, mamy zwycięzcę. Ok, i to na tyle z tego odcinka. Jeżeli byście chcieli więcej, to dajcie łapeczkę w górę, dwie łapeczki w górę i kolejny odcinek, a więc mm, ja się z wami żegnam i pa pa!